Okej, dobra. <clears throat> Dobyłem te <clears throat> trzy punkty doświadczenia Kiel i dzięki temu
Опять идти.
Понятно.
będzie mogła teraz, e, będzie mogła dzięki temu
Как
Иду, иду.
teraz otwierać pewne rzeczy, gdyż ma dziesięć punktów,
приятно иногда просто прогуляться.
Опять идти.
y, umiejętności użyj kradnij. Nie wiem, czy to do końca wystarczy,
Давно хотела прогуляться.
Иди туда, иди сюда.
ale myślę, myślę, że jest to dość, dość ładna, e, ilość,
Надоело.
Да иду я.
ilość doświadczenia. I teraz mamy tutaj kolejnych przeciwników, jakimi są dozorcy, którzy dość śmiesznie wyglądają.
Да? Понятно.
Tak czy siak mają dość dużo zbroi, trzydzieści trzy i atak i obrona na niesamowitym poziomie, e, porównując
Да?
А может, лучше ногой пнуть?
do, porównując do, e,
Что это?
Сейчас.
porównując do naszej Kiel i do naszego Kira.
Постараюсь.
I jak widać, ledwo co udało mi się uciec takiemu dozorcy, tak, oni są bardzo, bardzo denerwujący, gdyż, e, sobie biegają tutaj po tej plantacji, że tak powiem.
Точно. Как приятно иногда просто прогуляться. Не заблужусь.
Mm. I tutaj samo wydostanie się z, e, z tego miejsca nie jest łatwe.
Сейчас. Мы не встретимся больше.
E, bez
Да иду я.
dania zauważy-, bez, bez tego, aby zauważyli nas ci wrogowie, e, ale myślę, że jednak mi się to jakoś uda.
Давно хотела прогуляться. С удовольствием. Да иду я.
Na razie nie będę oczyszczał całej tej plantacji ze wszystkiego, no gdyż myślę, że jest jeszcze za wcześnie i zbyt trudno.
Понятно.
Ale tak czy siak tutaj podniosłem, e, z koszyka, mm, z owocami jednego
Понятно.
Как скажешь.
banana, e, czyli po prostu to jest przedmiot na sprzedaż.
Сейчас. Поняла.
Как приятно иногда просто прогуляться.
No, myślę, czemu, czemu by nie sprzedawać takich rzeczy, prawda? Jeśli one po prostu leżą i, i można sobie je wziąć i, i zdobyć trochę pieniędzy.
Давно хотела прогуляться. Иду, иду.
E, tak, i ci niewolnicy, podobnie jak w podstawce, <clears throat> e, gdy nas zobaczą, to biegną i wołają strażnika, z tym, że tutaj dużo lepiej im tu wychodzi, są bardziej, dużo bardziej rozgarnięci ci, e, ci niewolnicy i naprawdę dają radę sobie.
Точно. Небольшая зарядка не повредит.
Mm, Jak już nas zobaczą, to już możemy właściwie zacząć wczytywać grę, gdyż na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, e, taki poganiacz niewolników nas
Ну ладно.
Конечно.
Мне надоело тут бродить.
złapie i zabije.
Я похожа на лошадь? Столько бегать.
Tak, i jak widać, nawet bez większych przygód udało mi się przedostać do miasta Suslanger.
Конечно.
Опять идти.
Jeszcze tylko przejdziemy tutaj tą drogą.
Я похожа на лошадь? Столько бегать.
I to będzie na tyle.
Jeśli chodzi o, o, o tą część tej misji.
Поняла.
Niestety nie możemy szybkiej podróży zrobić tutaj do tego portalu i, i no tak to nazwałem, do tego miejsca przejściowego e, i, i po prostu będzie trzeba zrobić to inaczej.
Я похожа на лошадь? Столько бегать.
No, tak czy siak. Wchodzimy do miasta Suslanger i proszę bardzo. I jak widać, doświadczenie dostaniemy dwadzieścia punktów doświadczenia za tą misję, co jest całkiem dużo, jeśli chodzi o, o to. Kir dostanie z trzynaście, Kiel może z dziesięć. No cóż. E, tak, i dowódca straży znajduje się w komendzie i, i, i ta komenda znajduje się tam, tutaj, tutaj, tam aż, e, po tamtej, w tamtym, w tamtym obszarze, ale zanim to zrobimy i zanim udamy się do komendy, myślę, że możemy trochę podekspić na niczego nie spodziewających się mieszkańcach y, miasta Suslanger.
Да иду я. С удовольствием. Мне тебя даже жаль. А?
Y, I tutaj muszę szczerze powiedziawszy uważać, gdyż y, Kiel tutaj y, właśnie stań, y, staje się celem ataków.
Я тут. Я предупреждала.
I mam nadzieję, że jej nie zabiją? Nie, na szczęście nie. E, tak, ona jest celem ataku po pierwsze, gdyż nie ma broni, po drugie, <clears throat> że jest,
Потеряли меня? Сейчас посмотрим. Мне надоело тут бродить.
ma mniej punktów życia, no i po trzecie, że ma słabszą zbroję. E, tak, no, największym właśnie problemem tutaj są, e,
Умри, сын шакала! Я предупреждала. Советую убирать.
tutaj będą te mieszkańki, mieszkanki miasta, gdyż one mają aż pięć ataku.
Потеряли меня? Поняла. Сейчас ты сдохнешь.
Ojej, i chyba zabiję teraz w walce Kiel.
Ну что ж, не я напала первой.
E, aha, tak jak mówiłem, dostała Kiel jednego krytyka i umarła. E, ale to się, do tego możecie się przyzwyczaić, że Kiel będzie mi tutaj y, dość często padała. E, I chyba ucieknę tam nawet za y, Kira.
Я тут.
E, bo jest naprawdę dużo lepszym wojownikiem niż, niż Kier.
Потеряли меня? С удовольствием.
Kiel. Dobra, y, biegnij tam Kirze, blokuj tą mieszkań-, tą szaloną mieszkańkę, mieszczankę.
Потеряли меня?
O, dobra, niech będzie tak. No i świetnie. Oj, jeszcze jedna.
Я тут.
Куда же я дела свою дудочку?
Потеряли меня? Мертвым все равно, а нам пригодится.
Tak, tam coś ta mieszkanka jeszcze mówiła ciekawego. Na szczęście nie rozumiemy, o co chodzi i chyba tak będzie lepiej.
Давно хотела прогуляться.
No, tak czy siak. Eee,
Потеряли меня?
Ногу, тогда и побегу.
O, jeszcze Kirowi się noga urwała troszeczkę. E, no i, i dobra, no i mniej więcej tak wygląda tutaj chodzenie po tym mieście. E, ale to, co jeszcze tak naprawdę chciałem zrobić, to wstąpić do, mm, wstąpić do, do tego, do tego, tej zagrody, że tak powiem, i obrabować co się da.
Потеряли меня? Я предупреждал.
E, jak widać, ta mieszkanka miasta raczej nie robi zbyt dużo Kirowi. Oczywiście jakieś tam obrażenia zadaje, ale nie jest to jakaś niesamowicie wielka ilość tych obrażeń, więc, e,
Потеряли меня? Ну ладно.
Готово.
więc, więc teraz znów zdechnie Kiel. Nie.
Такой раной не побегаешь.
Ojejku, jej. Tak, ja tu planuję wyposażyć Kiel, yy, w... Ojejku, jesteśmy dopiero tu. Ja, ja planuję wyposażyć Kiel, yy, w, yy, broń dystansową, więc yy, na razie, na razie się tutaj nie przejmuję.
Умирать я не собираюсь. Давно хотела прогуляться. Мне надоело тут бродить.
Mm,
Потеряли меня?
na razie się tutaj nie przejmuję tym, że ją tak otłukują.
Потеряли меня?
E,
Главное не волноваться.
Я тут.
więc, więc po prostu na razie musimy się z
Я здесь.
Потеряли меня?
tym pogodzić, że Kiel tu będzie raczej jako y,
И никакой это не мародер.
Дальше бежать не могу.
dla ozdoby, ale ona też po-, potrafi pewne rzeczy, których Kir nie umie.
Я тут.
Dobra, jeszcze jedna próba y, napaści na tych mieszkańców, którzy mówią: o ty, jak kogoś uderzymy w główkę.
Ну ты!
No, nie wiem, co ja bym mówił, jakby mnie jakiś koleś zamaskowany bił sztyletem po głowie, no, ale chyba nie akurat, ale chyba nie o ty.
Не заблужусь.
Chociaż
Сейчас. Устал уже.
może jeszcze by coś tam dodać, jakieś słówko
Потеряли меня?
Я здесь.
i byłoby już lepiej. E, dobra, tak czy siak.
Конечно.
E, troszkę expa się nam dzięki temu wbiło, e, parę złotych również.
Точно. Я устал. Прощай.
Na szczęście ten hełm jest na tyle dobry, że żadne e, krytyki nie są dla Kira straszne.
Я тут. Ммм, интересненько.
A teraz Kiel zrobi to, czego nie umie zrobić Kir, czyli otworzyć, czyli znaleźć w tej, w tym dzbanuszku, który jest wielki na dobrą sprawę, e, pomarańczę, która jest również przedmiotem na sprzedaż.
Это просто.
A może Kir to umie? Aha, dobra, no to pomarańcze potrafi każdy, każdy wyciągnąć z, z dzbana, no ale to tylko, to tylko dzban.
Не получается. Странно. Ну, работай давай.
I jak widać, tam są takie beczki, ale jednak dalej mimo wszystko za mało mam tej umiejętności.
Небольшая зарядка не повредит.
Użyj kradnij, żeby, żeby stanowić jakieś zagrożenie dla tych beczek.
Это скоро войдет в привычку.
No
Поняла.
cóż, ta gra nigdy nie miała być łatwa.
Опять идти.
Ale myślę, że już wystarczająco długo tutaj chodzę po tym mieście i nic ciekawego się nie dzieje. Tak więc yy, teraz pójdę w stronę yy,
Как приятно иногда просто прогуляться.
Мне
Уже иду.
naszego celu, celu naszej misji, przy okazji zabijając tą mieszkankę miasta
надоело тут бродить. Повеселимся?
Это скоро войдет в привычку.
yy, i, i, i wykonam,
Иди туда, иди
Потеряли меня?
wykonam misję.
сюда.
Ale jak widać, ta maska Kirowi niewiele dała, gdyż i tak wszyscy mieszkańcy i strażnicy są na niego, do niego nieprzyjaznie usposobieni.
Надоело.
Ну ладно.
Небольшая зарядка не повредит.
No ładna, ładna, ładna. Wow. Jak widać, ten strażnik nas ściga, gdyż usłyszał nasze...
Сейчас.
E, może jest ślepy, ale nie jest głuchy.
Постараюсь.
I usłyszał nasze kroki tutaj, jak uciekaliśmy i, i, i po prostu podbiegł, żeby zobaczyć, co się dzieje. Nie zobaczył nic, bo nas już tam nie było na szczęście.
Сейчас.
Tak, pozycja czołgająca się jest tu niezbędna w tym mieście
Постараюсь.
Сейчас.
Suslanger. E, tak, tu jest jeszcze masa tych dzbanów do podniesienia. E, i myślę, że będę to już robił e, poza, poza
Я вынужден отказаться.
Постараюсь.
nagraniem, bo e, po prostu w każdym tym dzbanie jest to samo, więc, więc, więc nie ma się nad czym tak
Да.
Сейчас.
naprawdę zastanawiać. Tak jak widać, to wejście jest raczej zablokowane i tamtędy nie polecam się przekradać, ale za to tędy możemy to zrobić e, z większą łatwością.
Сейчас.
Tak, tutaj ten strażnik chodzi takim łukiem, dzięki czemu Kiel może się prześlizgnąć. No i w ten oto sposób możemy wejść do willi. Zapiszę jeszcze grę na wszelki wypadek. I spokojnie, cichutko czołgam się do środka.
Как скажешь.
Mam nadzieję, że ten strażnik jeszcze chwilę
Постараюсь. Как скажешь.
Меня когда-нибудь доконает эта пыль.
wytrzyma. Hmm, ciekawe, co mówił. No, tak czy siak, po prostu trzeba czekać teraz na, na rozwój wypadków, aż nam tutaj e, powiedzą, co i jak ten dowódca straży, naczelnik czy dowódca, już mniejsza o to. A ta skrzynka jest póki co poza naszym zasięgiem, więc nie będziemy jej nawet próbować otwierać, skoro nawet beczki głupie nie, nie możemy otworzyć.
Сейчас.
Jeszcze tutaj się przyczołgam odrobinę bliżej.
Сейчас.
I może zaczną gadać.
Ну ты!
Yy, o ja, chyba nie. Zamiast zacząć gadać, to zaczęli mnie atakować. Oj. Kir, ty sobie zostań tam, gdzie jesteś.
Понятно.
A Kiel tutaj sobie posiedzi chwileczkę.
No, panowie, śmiało, gadajcie o meteorytach.
Постараюсь.
Tak, i udało się.
Сейчас.
No, wystarczyło się podczołgać od tyłu do Lejtan, od, do, do, do naczelnika straży i nawet, nawet nie było w tym...
Как скажешь. Постараюсь.
Nawet nie trzeba było, nie trzeba było go okradać. Dobra, tak czy siak jeszcze pozostaje wydostać się z tej e, lokacji i można udać się z powrotem do Rindale'a.
Постараюсь. Сейчас.
E, tak, tak.
Как скажешь. С удовольствием. Поняла.
Mm, mam nadzieję, że zdążę się tutaj jeszcze przeczołgać na zewnątrz.
Как скажешь.
A jak nie, no to cóż, wczytam grę, ale nie, widać, jak widać, udało mi się to zrobić bez zwracania uwagi na siebie. Dobra, teraz wracam do Rindale'a i zobaczymy się w następnym odcinku, w którym będzie znów trochę rozmów i zobaczymy co jeszcze.
Понятно.
A na pożegnanie.
Да. А сейчас будет больно.
Сейчас.
A teraz będzie cię bolało. Tak
Как скажешь.
Небольшая зарядка не повредит.
zaryzykuję takie tłumaczenie. Okej. Okay. Do zobaczenia.